To jesteś! Co się stało? Kotek. Milo, co się na mnie tak patrzysz? Nie patrz tak na mnie, kocie! Za to, że... Dlaczego się tak na mnie patrzysz? No chodź, idziemy. Powiedz mi, gdzie jest tygrys? Powiedz mi. Nie powiedział mi. Aha, to jest tygrys.
Dobra, weźmiemy to do końca ten odcinek idziemy.
Dun, dun.
Aha, miałam sobie założyć ten.
Mamo, przyjmij się. Ja tańczę. Nie potrzebuję garnituru, masz rację. Nie jestem mężczyzną. Co nie, mamo? Nie jestem mężczyzną.
Gdy odnosisz sukces,
No mamy kwiatki. Ui! Aaaa! O, przepraszam. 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 Kotki. Okej, nieważne. Tu, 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 tu.